Przemawiaj z mocą Twoich codziennych spotkań z Bogiem, a zło ucieknie. Ty zaś zrodzisz ludzi do wiary. Kafarnaum to centrum działalności Jezusa po opuszczeniu Nazaretu. Ta przygraniczna miejscowość położona jest nad brzegiem Jeziora Galilejskiego w północnej części Izraela. Przechodzi przez nią szlak kupiecki Via Maris z Egiptu do Mezopotamii. Miejsce tętni życiem i wielokulturowością. Mieszkańców jest niewielu, ale ze względu na przepływ towarów, pobieranie cła i dostęp do wody pitnej wiedzie się im całkiem dobrze. Ta sytuacja niestety jest powodem zobojętnienia ludzi na wartości duchowe. Dla mistrza z Nazaretu, dla Jezusa to nowa ojczyzna i swoista baza wypadowa do innych punktów Galilei. Nigdzie też Jezus nie dokona tylu cudów, co właśnie tutaj, w Kafarnaum. Przejdźmy jednak do Ewangelii. Jezus, rozpoczynając swoją misję publiczną, działa w szabat. Dlaczego? Otóż ludzie w dni powszednie pracują, a jedynie w szabat spotykają się w synagodze. Mistrz przemawia. Jednak jego nauczanie jest inne, jest przekonywujące, poświadczone życiem. Jezus tak głosi, jakby już to przeżył, widział, wręcz chciał dać życie za to. Głosi z pasją, nie boi się prawdy. Pamiętaj, że do trzydziestego roku życia ten młody mówca pracował jako cieśla. Dlatego tym bardziej wprowadza wszystkich w zdumienie. Jego siłę przemawiania i płynącą ze słów dobroć wyczuwa również niewidzialny świat zła, który myślał, że znalazł w zobojętniałych ludziach Kafarnaum wieczysty azyl i takie bezpieczne zagnieżdżenie. To zło jest ukryte, jest w synagodze, słucha. Wydaje się, że wszystko jest okej, jest nierozpoznawalne. Ale nie do końca, bo Jezus właśnie siłą głoszenia dobra od razu konfrontuje się ze złem. Zło nie wytrzymuje, zaczyna protestować.
What have we to do with thee, thou Jesus of Nazareth? Art thou come to destroy us?
A Jezus? A Jezus pokazuje, na czym będzie polegać Jego misja. Uzdrawiać ludzkość poprzez konsekwentną walkę z tym, co w człowieku jest złe. A zatem to walka ze złem, a nie z człowiekiem, to walka o człowieka. W czasach Jezusa choroba, a szczególnie ta psychiczna, była interpretowana jako wpływ złego ducha. I w synagodze jest właśnie taki chory człowiek. Słaby, bezbronny, rozbity i pogubiony życiowo. W odróżnieniu od słuchających ze zdziwieniem Jezusa Żydów, skumulowane w tym biednym człowieku zło nie dziwi się, ale jawnie manifestuje, skąd płynie moc Jezusa i co zamierza Mistrz. Mówi, czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić? Wiem, kto jesteś, Święty Boży. W przeciwieństwie do ludzi, zły wie, że Jezus ma moc zniszczyć go. Próbuje się bronić, ale nie ma żadnych szans. Bo zło ma wiedzę, jest przebiegłe, inteligentne, ale nie ma miłości. Zło nawet objawia prawdę o Jezusie. Chce z nim wiedzą zawalczyć. A Jezus?
Hold thy peace and come out of him.
A Jezus wyrzuca złego ducha, posługując się samymi słowami. Milcz i wyjdź z niego. Zauważ, Jezus nie dotyka, nie zbliża się, działa siłą słowa. To wszelkie procedury ostrożności wobec obserwujących go. W ten sposób nie narusza szabatu. Ponadto Jezus działa stanowczo, nie dyskutuje ze złem. Dlaczego jednak Jezus mówi milcz? Przecież zły powiedział najprawdziwszą prawdę o nim. Wiem, kto jesteś, Święty Boży. Jezus mówi milcz, bo po prostu nie chce, aby słowa złego były źródłem wiary. Mówiąc dosadnie, to nie diabeł ma objawiać prawdę o Bogu. Ja wierzę w Jezusa tylko ze względu na Jego słowo i na Jego życie. Jezus mówi dalej, wyjdź z niego. Wypędza demona miłością, a zły, mówiąc kolokwialnie, wymięka, bo nie jest w stanie przyjąć miłości i z krzykiem ucieka, próbując jeszcze chociaż trochę skrzywdzić człowieka, poturbować go, wręcz pokazać swoją siłę. Odkryte zło walczy głośno. To jego sposób obrony – zakrzyczeć, zaszczekać.
A miejscowi, miejscowi zgromadzeni w synagodze? Znowu się dziwią. Nie dziękują za ocalenie człowieka. Snują domysły, znów zło w nich po cichu pracuje. Mówią, to nauka z mocą, tajemna wiedza. Zamiast powiedzieć, to Bóg działa. Dalej informacja o wydarzeniu pewnie ubarwiona i przesadzona rozchodzi się po całej Galilei. Być może Jezus to wykorzystuje, aby przyciągnąć ludzi do słuchania Jego nauki o miłości. Zobrazowałem Ewangelię. Pora na duchową strawę pięciu chlebów. Po pierwsze, zło wchodzi po cichu. To obcy świat z obcymi zasadami, który chce cię, który chce się w tobie zagnieździć, jak poglądy kupców wędrujących przez Kafarnaum. Niby tylko przepływ towaru, normalna sprawa kupiectwa, pobieranie cła, a w rzeczywistości wciskanie się zła. Bądź więc czujny i ostrożny. Po drugie, zło działa po cichu, pasożytuje w człowieku i wysysa jego siły witalne dobroci. Nakręca negatywnie, obrazuje rzeczywistość w ciemnych barwach, skłania do narzekania i krytykanstwa. Subtelnie tworzy podziały i sączy jad. Demon dzisiaj jest wyjątkowo wyrafinowany. Po trzecie, święty Marek napisał swoją Ewangelię dla katechumenów, pokazując im, jak ważna jest walka z szatanem. A zatem twoje życie to walka, codzienna batalia ze złem. I ta zewnętrzna, i ta wewnętrzna, duchowa. Ale zwróć uwagę na to, że najskuteczniejszym sposobem tej walki jest wybieranie dobra i człowieka, a nie skupianie się na złu. Poza tym hamuj zło i nie bądź kolejnym jego ogniwem. Jeśli ktoś cię obrazi, nie wyżywaj się na następnym człowieku. Jeśli słyszysz obmowę, nie przekazuj jej dalej. Daj kres złu, zabij je w tobie, nie nakręcaj się. A w czasie pokus, zmagań i ataków zła wypowiadaj z mocą akty strzeliste wiary i słowa Pisma Świętego. Po czwarte, przemawiaj jak Jezus z pasją. Nie musisz być przygotowany intelektualnie i mieć uniwersytecką wiedzę teologiczną. Dziel się swoim pięknym doświadczeniem spotkania Jezusa. Nauczanie z mocą nie jest medialną błyskotliwością, ale gotowością oddania życia za prawdę, za to, co głosisz.
I po piąte, mowa dobroci prowokuje zło do działania. Nie dziw się zatem, że kiedy niesiesz dobro, zło będzie wybuchać to tu, to tam, będzie krzyczeć. Ale ty zwyciężasz świat miłością, cichą dobrocią, milczącą, jak Jezus na krzyżu, bezbronną i nie szukającą ludzkiej sprawiedliwości. Duchowa strawa chlebów potrzebuje teraz jeszcze dwóch ryb cytatów. I tak w przeddzień swoich ślubów zakonnych święta Teresa od Dzieciątka Jezus doznała wielkich pokus szatańskich. Tak to opisuje. Szatan wzbudził we mnie pewność, że ono, życie w Karmelu, nie jest dla mnie, że oszukuję przełożonych, postępując drogą, na którą nie jestem powołana. Jakże zdołam wyrazić udrękę mojej duszy? Wywołałam więc z chóru swoją mistrzynię i z głębokim zawstydzeniem przedstawiłam jej smutny stan mojej duszy. Ten akt pokory spowodował ucieczkę szatana. A zatem widzisz zmagania Tereski i natychmiastowe jej działanie. Inaczej trochę zareaguje święta Teresa od Jezusa, która nie bagatelizując sprawy, oddramatyzowuje kuszenie zła i przestrzega cię. Nie rozumiem tych małodusznych strachów, co wszędzie widzą diabła i boją się. Przecież my wszędzie możemy widzieć Boga i wzywać Go i diabłu strachu napędzać. Wszak wiemy, że i ruszyć się nie może ten wróg piekielny, jeśli mu Pan nie pozwoli. Na cóż więc wszystkie te strachy? Co do mnie, więcej się boję tych, którzy tak boją się diabła, niż diabła samego. Ten nic mi zrobić nie może, ale tamci, zwłaszcza jeśli są spowiednikami, mogą nabawić duszę wielkiego niepokoju. I by zakończyć, zostawiam Ci tygodniowe zadanie, zadanie domowe. Każdego dnia wracaj do jednej z podpowiedzi. Jak zwykle jest ich siedem. Naprawdę wystarczy jedna na dzień. Nie bądź zachłanny. I co najważniejsze w życiu, przemawiaj z mocą świadectwa Twoich codziennych spotkań z Jezusem. To najlepszy bat na złego. A w razie pokus strzelaj do niego cytatami z Biblii. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie w Jezusie i widzimy się oczywiście za tydzień. Ojciec Mariusz, Karmelita Bosy.